Drodzy gospodarze dzisiejszej uroczystości, szanowni goście, rodzice, a przede wszystkim drogie dzieci. Na początek, witając się z Wami, chciałbym podziękować organizatorom za taką bardzo prozaiczną rzecz. Kiedy jestem w szkołach i siedzę w pierwszym rzędzie, to zasłaniam swoją osobą widok dzieciom. A dzisiaj dzieci siedziały przede mną i bardzo dobrze się z tym czułem. Jeśli wszyscy bylibyśmy jednakowi, to nikt nikomu nie byłby potrzebny. To są słowa napisane przez księdza Jana Twardowskiego. Ja dzisiaj z wielką radością, będąc w różnych miejscach oświaty przasnyskiej, mogłem stwierdzić, że to jest miejsce, w którym wielu ludzi pomaga naszym dzieciom. I za to chciałbym wszystkim gospodarzom tego miejsca serdecznie podziękować. Ja przez wiele lat byłem dyrektorem Liceum Ogólnokształcącego w Radomiu. I stąd to, co pani dyrektor stwierdziła, ja muszę jeszcze przemierzyć dzisiaj 250 kilometrów, aby zobaczyć się ze swoją żoną i dziećmi po tygodniu nieobecności. I to, co jest naszą wielką odpowiedzialnością, to jest